No, póki co wyjaśniał wątek związany z potencjalnym czy też sugerowanym zakazem wjazdu na Ukrainę. Dawaj, lecimy, nie? Na gołe pięści. I na koniec robienie z siebie ofiary. No po prostu, Jezu, ja nawet nie mam słów, w sensie to jest tak żałosne. Chociaż z drugiej strony, na przykład Stonoga świętował sukces. No musi się śpieszyć, bo nie będzie miał kogo zaorać, bo oni sami się dojadą. <laughs> To jest niesamowite. To jest, co materiał, to jest ciekawie. No, <laughs> nie, no to jest niesamowite. Dobra, czekaj, muszę to przeczytać, bo chciałem już przejść dalej, ale to się tak nakręca. 7 dni temu na wirtualnych mediach wleciał wpis, że dziennikarz odchodzi z kanału Zero, to moja decyzja. Dobra, więc tak, aktualizacja informacji odnośnie dramy Stanowski kontra Szalony Reporter kontra Stonoga. Chociaż w zasadzie Szalony i Stonoga to są w jednym teamie. Tak więc Szalony Reporter postanowił wrzucać na razie jeszcze nie całą odpowiedź, a takie małe fragmenty. No, póki co wyjaśniał wątek związany z potencjalnym czy też sugerowanym zakazem wjazdu na Ukrainę. Tutaj pokazał, że wjechał. No i teraz bardzo mocno smaży ten wątek i między innymi też gdzieś Stanowski odpowiedział na jeden z tweetów, gdzie znowu weszli w jakąś tam swoją interakcję związaną tym razem z filmikiem, który przygotował Szalony Reporter, który miał jakoś ośmieszyć Stanowskiego. I teraz to jest tak, streszczenie filmu Stanowskiego, krótkie, ale jest tam cała merytoryka, wszystkie argumenty i przesłanie. Pokazuje wysoką kulturę, dziennikarski profesjonalizm i obiektywne podejście prowadzącego. I tutaj z dedykacją dla... No i są wymienieni różni sponsorzy, co jakby, nie wiem, ma ich jakoś zniechęcić. I to jest napisane, to wasze loga towarzyszą wyzwiskom i hejtowaniu, które uprawia Stanowski. Rozumiem, że się pod tym podpisujecie. Także próba uderzenia w sponsorów jest to wyjątkowo marna próba, biorąc pod uwagę kaliber całej sprawy i materiał, który przygotował Stanowski, a także jak na ten moment brak materiału ze strony Szalonego. No ale widzicie, no robi co może, no. I teraz zobaczmy, cóż to był za fascynujący materiał, który przygotował Szalony Reporter, który miał zdyskredytować Stanowskiego i sprawić, że sponsorzy się od niego odwrócą.
Wypierdalaj, wypierdalaj. Wypierdalaj. Chujem jesteś! No ja pierdolę. Totalnym kretynem, przygłupem, wrzodem. No kurwa, lamusa, gnida, padalcem, że bydlakiem. Wypierdalaj. Wypierdalaj, szalony reporterze.
Co tu jest? Przemoc psychiczna to zbrodnia doskonała, nie zostawia siniaków i bywa trudna do rozpoznania nawet dla ofiary. Wyzwiska mają na celu poniżenie ofiary i obniżenie jej poczucia własnej wartości. Mogą być mówione wprost, ale mogą też być ukryte pod postacią żartów. Choć upokorzenia, groźby czy wyzwiska nie zostawiają fizycznych śladów, to powodują emocjonalne i psychiczne problemy, które często zostają z ofiarą na całe życie.
Wypierdalaj. Wypierdalaj. To jest to, co on przekazuje non-stop swojej widowni. I dzieci patrzą, o, to jest kozak. To jest naprawdę kozak. Dobra, teraz lokowania. Jeśli już inwestujecie lub chcecie zacząć inwestować na giełdzie, to zajrzyjcie na stronę XTB. Proponuję wejść na rocketjobs.pl. Jeśli chodzi o SFD, to wszyscy wszystko już przecież wiedzą. Zapraszamy do KFS-aka. W sklepie x-kom, w sklepie naszego stałego.
Boże, to jest tak nędzna próba, to jest tak kurwa ewidentnie, wiecie, manipulacja taka na zasadzie wytnę przekleństwa z materiału i spróbuję sprowadzić jego całą merytorykę do kilku przekleństw. Jeszcze robienie z siebie ofiary, gdzie wcześniej tak kozaczył kurwa w internecie, gdzie mówi no to dawaj ten materiał, no to kurwa wysyłaj te pozwy, dawaj lecimy, nie? Na gołe pięści. I na koniec robienie z siebie ofiary. No po prostu, Jezu, ja nawet nie mam słów, w sensie to jest tak żałosne. I tu nie chodzi o to, wiecie, kto ma rację, tylko ja jakby się koncentruję tylko na tym filmie, że to jest po prostu tak słabe. Jezus Maria. I jeszcze mówię, ta próba uderzenia po sponsorach. O ja walę. <laughs> Nie mogę. No żałosne, no tak, to jest chyba dobre słowo, tak, że to jest po prostu żałosne. Jeżeli na takim poziomie ma być odpowiedź szalonego, to on po prostu, to będzie jak trzeci film Stanowskiego, po prostu szalony się potrójnie zaora, jeżeli to ma być na tym poziomie. Ja tego nie oglądałem, tego filmiku, nie? Teraz jakby pierwszy raz go widzę, co tu się dzieje na tym materiale i po prostu mam takie, o stary, to musisz mieć naprawdę mało argumentów, skoro coś takiego wrzucasz na początek, nie? I próbujesz tym jakoś odmienić zdanie opinii publicznej. Po prostu jest to giga słabe. Jeszcze weźmy pod uwagę fakt, że szalony, którego cały kanał wywodzi się z gadania o freak fightach, próbuje komuś coś pierdolić o przemocy psychicznej, o jakimś znęcaniu się. No przecież to jest jakiś żart, no. Przecież to jest jakiś prank. Hipokryzja level miliard, no. Tragedia po prostu. No widać, że szalony no, ma bardzo słabe karty w takim razie. No tak to wygląda. No i Stanowski na to odpowiedział. Napisał tak: haha, stały uczestnik konferencji freak fightowych spłakał się, że zgodnie z jego własnym hasłem ktoś mu kazał wypalać i jeszcze zaczął pisać do moich sponsorów. Napisz do pani prokurator jeszcze, a widzów niezmiennie zachęcam do korzystania z oferty naszych partnerów. <laughs> No tak, to właśnie to jest zaskakujący kontrast, bo faktycznie, patrząc na listy do pani prokurator, wydawałoby się, że szalony no nieźle to ogarnia, ale jakoś w tej dramie, no no nie ma takiego uczucia. No może wtedy miał wyjątkową wenę taką, nie? No bo jak siedział, to może miał wyjątkową inspirację do tego, żeby pisać jakieś takie swoje przemyślenia. Teraz trochę tego brakuje. No może tak, może mniej czasu było teraz albo... No i szalony na to odpowiedział, spłaczesz się po filmie, pajacu. I znowu mocne zapowiedzi, gdzie jeszcze w tym filmie robi z siebie ofiarę. Ale tutaj już jest spłaczesz się po filmie, pajacu. Jak tam firma ze szwagrem? Znalazłeś go? Nie, na razie szukam pewnego przemytnika z Krakowa. Także jak na razie Stanowski dosyć mocno wygrywa w tych dyskusjach. No mocne ma te punche, mocne, to trzeba powiedzieć. No i tutaj już na ten komentarz Szalony postanowił odpowiedzieć w formie wideo.
Ja już wracam. Jak stały przemytnik Zakupiłem flaszkę z Ukrainy, chociaż Stanowski i tak pewnie powie, że przemycałem akurat wzbogacony uran.
Mocny dowód w sprawie, także tak. Więc to była jedna rzecz, gdzie się tutaj spieli i mieli jakieś scesje. No i tutaj znowu, skoro Stanowski odpowiedział na filmik, no to Szalony musiał odpowiedzieć i mówi tak: kurwa, on żyje, ani słowa po i o moim udowodnieniu kłamstwa Ukrainie. Myślałem, że się coś stało. Żyje, fajno, będzie płacz niedługo. No, pytanie czyj? PS, jak firma ze szwagrem? On był słupem czy ty? Ile tam lat sprawozdanie nieskładane? To jest gang Olsena. I teraz znowu, Szalony upierdzielił się jednej jakiejś rzeczy, jednej, którą na dodatek w sumie chyba nawet nie on wyciągnął, tylko Stonoga, i na tej zasadzie próbuje ośmieszać, czy też uderzać w Stanowskiego, gdzie no obiektywnie w stosunku do całego materiału, który był na Szalonego, to jest nic i opinia publiczna w związku z tym też tak na to patrzy. Na zasadzie, no ale to wszystko, co masz, to jest ta cała amunicja, to podbijasz najbardziej. No więc tak, więc mniej więcej tak wygląda to starcie. Natomiast, jako że wiemy, że sojusznikiem szalonego reportera jest Zbigniew Stonoga, który uruchomił swoje tajne ścieżki, które miały zdyskredytować, zdobyć informacje totalnie niszczące Stanowskiego, to i wrzucił na swój profil na Twitterze, na profil Gazeta Stonoga, wrzucił nagranie, które w tym momencie ma 4,5 miliona wyświetleń. I jest to ukryte nagranie z siedziby kanału Zero, w którym trwała dyskusja na temat przygotowania całej ramówki i jakie treści mają zostać poruszone. I teraz przesłuchamy sobie to kontrowersyjne i szokujące nagranie, które rzekomo ma totalnie zdyskredytować Stanowskiego.
Dobra, jedziemy. Robert, weź mi podsumuj, co robiliśmy, co robimy, jakie są plany.
Wczoraj była debata o stosunkach polsko-żydowskich, to jak widziałeś poszła bardzo dobrze, no i przydałoby się zrobić w ramach kampanii do Parlamentu Europejskiego kolejną debatę, była debata kandydatek, no to teraz może czas na debatę kandydatów. No i jeszcze w weekend Jagiellonia Białystok może przypieczętować Mistrzostwo Polski, więc nie wiem, czy coś z tym robimy, czy nie.
No i na razie mamy takie standardowe rozmowy redakcyjne. Widzieliśmy, że tutaj wszedł Stanowski, tak, widać tu się skrada, lekko wychylony z nad barierki. Natomiast przyszedł, no i ustalają jakąś tam ramówkę na razie na te jakieś tam losowe tematy. Natomiast już teraz szłoby się domyśleć, to miałby być tą rzekomą wtyczką w redakcji, ponieważ możemy założyć, że tutaj tam powiedzmy jest to telefon czy jakaś kamerka, natomiast bardzo wyraźnie słychać głos jednego gościa, więc prawdopodobnie można by było tak sobie łączyć kropki, że to on miałby być tym, który zdradził, który wszedł w sojusz ze Stonogą, nie? No można by tak było się nad tym zastanowić, że nie została to umieszczona losowa kamera, tylko jest to ktoś bezpośrednio z redakcji, no i prawdopodobnie najbliżej tej kamery, ponieważ najlepiej łapie mikrofon. Ale zobaczmy, co było dalej, no bo to samo w sobie jeszcze nie jest szokujące.
No dobra, ale to czego nam w sumie dzisiaj brakuje jeszcze?
No, trenduje Fundusz Sprawiedliwości, no to myślę, że na ten temat musielibyśmy to nagrać.
To ja bym to zrobiła.
A co by zrobił?
No na temat Funduszu Sprawiedliwości, co tam się wydarzyło, co wyszło na jaw.
No daj się spokój, Jezu. O.
No to są bardzo ciekawe wątki.
Dobra, Moniko, ale wiesz jaką mamy linię.
No ale to można troszeczkę z niej zbaczyć.
Nie można zbaczyć. Nie atakujemy ich. Nie będziemy grać w jednej drużynie z Giertychem.
No ale dlaczego?
Nie będziemy z Giertychem grać w jednej drużynie.
No ale to chodzi o konkretnie.
Nie no, musimy chyba to zrobić, no.
Tam jest 50 godzin nagrań, nie wiem, tego dyrektora funduszu, tak? Więc to jest grube.
No ja bym na to poświęciła czas.
Ja bym to przykrył jakimś takim nagraniem, które
<laughs> Nie no kurwa, ja wam powiem tak, jak słuchałem to, zanim nawet wyszły jakieś wątpliwości, ja miałem, przecież on kurwa troluje, przecież to, jak słuchałem tego, to miałem takie, przecież to jest jak rozmowa z jakiegoś kurwa paradokumentu albo z jakiegoś, nie wiem, serialu, takiego taniego serialu kryminalnego, no. Kurwa, no zresztą to jest taki ton Stanowskiego, który on używał właśnie nagrywając jakieś trollowe filmiki, tak jak był z tym, tam wiecie, w Indiach, że tam robił z siebie wielką gwiazdę Bollywood, ten, to on takim samym tonem mówił, takiego trolla.
nic nie mówi w ogóle. Rozmydlenie chyba. Nie, słuchajcie, wiedzieliście od początku, jakie są zasady gry. Wiedzieliście, że bawimy się w fajne dziennikarstwo, ale są tematy, których nie poruszamy. I nie wkurwiajcie mnie teraz, że nagle was ugryzło sumienie czy coś. Róbmy dobre rzeczy, ale pod tym się musimy tylko prześlizgnąć. Nie ma.
Nie no, ale mówię wam, no naprawdę nie byliście, w sensie, kurwa, no jak słyszycie to, to nie jesteście w stanie wyłapać, że to jest jak z takiego serialu, gdzie policja wrzuca jakąś wtyczkę, nie? I chcą złapać jakiegoś tam sprytnego przestępcę. I nagle słyszą w tym, że tak, napadniemy o 12:01 na ten budynek przy ulicy tam, nie wiem, Świętokrzyskiej 12, wejdziemy prosto tymi głównymi drzwiami, po czym skręcimy w lewo, natomiast Basia wejdzie tam od zaplecza. Przecież to jest kurwa, tak wiecie, idealnie na tacy wyłożone, no. To jest idealnie na tacy wyłożone taki wątek, że chcesz, żeby idealnie padły jakieś informacje i wszystko, kurwa, krok po kroku najgorsze rzeczy, jakie mogą być, to są wyszczególnione. No przecież to jest, nie wiem, no w serialach nawet tam, nie wiem, Mentalistę chyba jak oglądałem, to nawet był taki wątek, że on nagle mówi, nie no, oni nas w chuja robią, bo jakby za dużo informacji sprzedają, że oni wiedzą, że mamy wtyczkę, bo właśnie zbyt obvious wszystko jest.
Nie ma. Musimy się prześlizgnąć.
Nie no, ale musimy to robić. No przecież nas zjedzą.
My nie zjedzą, nie ciebie. No to trudno, już mamy to wpisane w koszty, ok? Ja zawsze dostaję wpierdolanie.
No to co, to odpuszczamy, udajemy, że nie istnieje temat?
A jak mamy to zrobić, żeby nie popaść?
Wiadomo komu.
Może tylko z tej komisji dać jakieś obrazki, jakieś tam powycinać zetki.
Suche info?
No.
Nie, jak tego nie zrobimy, to zaraz nam zarzucą, że tego nie zrobiliśmy w ogóle, więc...
I tak nam zarzucają i co się dzieje? Słuchajcie, jest kilka osób, których nie ruszamy, tak? Ziobry nie ruszamy. Możemy zrobić sam skrót, ale
No i jeszcze kurwa ten tekst. Ziobry nie ruszamy. No przecież to jest tak kurwa, no ze wszystkich rzeczy, jakie mogły tam paść, to to już było tak ewidentne. To już było tak ewidentne. Wiecie, co mi się tutaj jeszcze przypomina, jak tego słucham? I że w sensie jak sobie wyobrażę, że potem Stonoga tego odsłuchuje, nie? To pamiętacie, jak Wardęga opowiadał tam odnośnie Pandory, że gadał z Boxdelem i już wiedział, że Boxdel gra na drugi front i gadał z nim tak, że go dopytywał, ale na pewno jesteś ze mną legitny i ten, i że tyle razy go dopytywał, że na pewno się z nimi nie widziałeś, że jakby było logiczne, że tak dopytuje, że on coś wie. <laughs> No i teraz kurwa tutaj jeszcze pada, Ziobry nie ruszamy. No i no przecież to, no nie wiem, no jak można...
niech to będzie tak, że na zasadzie, żeby się do nas nie dojechali, że zrobiliśmy, ale żeby też druga strona nie miała potem roszczeń wobec nas, ok? Ja nie chcę świecić na czarno.
No to przemyśl jeszcze, jak to robić, no ale coś tam trzeba chyba się przemazać przez to.
No nie możemy udawać, że to nie istnieje.
Możemy, robić wszystko możemy.
No, <laughs> no tak, no. Mhm, tak, wszystko możemy, no.
No ale to znowu, wiesz, będą się do nas tam wsadzić wszędzie i to nie jest tak, że jakby no tylko do ciebie, no do nas tak samo.
Dobra, ja to przegadam z Moniką. Monika, przyjdziesz teraz do mnie, dobra?
No dobra, a coś luźniejszego?
Ale pamiętajcie też, żebyście w mediach społecznościowych też się nie wychylali. Nie zabieramy zdania, nie idziemy za grubo z tym. Ok? I tak we wszystkich mediach to jest. Nie musimy być święci od papieża. Co jeszcze?
Facet został wciągnięty przez silnik samolotu na lotnisku w Amsterdamie. To tak coś luźniejszego.
Mega luźny temat, mega.
O Jezu.
Co za luźny temat.
No co?
Co to tam łazi w ogóle?
No właśnie nie wiadomo.
A przeżył?
No nie wiem.
Jeszcze poleciał później.
<laughs>
Jest luz.
No właśnie, więc no, ja jak tego słuchałem, zanim wyszły te informacje, tylko tak ten, to mówię, przecież to jest jakiś totalny bait, przecież Stanowski sztucznie w wyolbrzymiony sposób gada. No i nie trzeba było długo czekać, chociaż z drugiej strony, na przykład Stonoga początkowo świętował sukces.
Stano, no i co z tobą teraz jest, co? Mówiłem, że mam na ciebie haki. Kto jest debeściak? Kto jest debeściak kuce Stanowskiego, co? <laughs> To nie wszystko.
No i kto jest debeściak, tak. <laughs> Niesamowita jest ta drama, kurwa, mnie to tak bawi. Nie mogę, śmiać mi się chce z tego jeszcze. To jest stonoga i szalony. O Jezu. Niesamowita jest ta drama. Natomiast, tak już bardziej merytorycznie, to jeżeli do kogoś nie przemawia cały wątek, jak to wybrzmiewa, nie wyczuwa, czy to jest okej, czy nie okej, czy to fake, czy nie fake, czy to AI, czy cokolwiek, to Gromota wrzucił post, w którym zrobił taki fact-checking, a w zasadzie poukładał, jeżeli chodzi o daty wydarzenia. I napisał tak: przepraszam za psucie zabawy, ale wszystko by się zgadzało, gdyby nie jedna rzecz 4:47. Facet został wciągnięty przez silnik w Amsterdamie. Było tydzień po maturach i po tym, jak Jagiellonia zapewniła sobie Mistrzostwo Polski, ergo film został nagrany później. Ogólnie zostało to jeszcze w ten sposób jakoś sprawdzone. Inne osoby jeszcze podrzucały, że ogólnie powstały materiały różne na ten temat i odnośnie Ziobry i jakichś innych rzeczy, właśnie Funduszu Sprawiedliwości, że różne materiały rzeczywiście powstały. Teraz pewnie znowu tam każdy by sobie oceniał, czy one były zrobione rzetelnie, czy nie za lekko, no to jakby już tam swoją drogą. Natomiast takie materiały powstały. No i teraz jak w związku z tym się to rozwinęło? No szalony reporter, który już tego posta edytował i zmienił, na początku, podobnie jak Stonoga, świętował i napisał, udostępniając film Stonogi: chciałeś mnie zniszczyć, pisowski sługusie, bo wyciągnąłem ci prawdę. Zrobiłeś ze mnie bezpodstawnie konfidenta, nakłamałeś o narażanie ludzi na śmierć, obśmiałeś i poniżyłeś. Koniec z tobą, poczekaj na mój cały materiał. Don't mess with szalony reporter. No, powiedz, żeście kurwa ekipę zmontowali. <laughs> No, natomiast uwaga, tego posta już nie ma, bo został edytowany i jest teraz taka wersja. Pojawiają się niejasności, więc edytuję treść tego wpisu, nie chcę iść z widłami za tłumem. Jeżeli to nie jest fake, jeżeli to nie jest AI, to czekam na to, co Krzysio powie na temat tego, jakim jest reporterem. No na pewno nie szalonym. Więc tak to wygląda. Natomiast ogólnie szalony chyba też już się kapnął, że no to jest ustawka. W związku z czym na jeden z postów odpowiedział, że tu gość napisał, że prawie się udało, szalony prawie się udało, następnym razem się uda i szalony napisał, uda się już niedługo, tym razem ja nie strzelałem, tylko Zbyszek, ja trafię. Co sugeruje, że Zbyszek nie trafił. I szalony już to chyba zaakceptował, <laughs> że nie siadło. Nie siadło. <laughs> Jezu, niesamowite to jest. Tak, więc no być może szalony rzeczywiście będzie miał mocniejsze informacje, no na ten moment wygląda to śmiesznie. Stonoga też zaczął mieć refleksję i napisał tak: jeśli opublikowane przeze mnie wideo jest prankiem Stanowskiego, to będzie to pierwszy prank w Polsce zakończony w określony sposób. Byłby to bowiem typowo esbecki numer.
Ze zbecko-pisowskim celem w tle, ale ja się nigdy nie poddaję. <laughs> Także tak, rozumiecie? <laughs> Zrobił kogoś w chuja, to jest pisowcem jakimś już. No, czaisz? On ma już tak kurwa głowę skręconą w jednym kierunku, że to jest po prostu niesamowite. To jest niesamowite. Jak nagrał i wyszło, że gość jest pisowcem, to bił, że jest pisowcem. Jak nagrał, został zrobiony w chuja i okazało się, że informacje i to była ustawka są nieprawdziwe, to też jest pisowcem, bo go zrobił w chuja tak, jakby zrobił pisowiec. No przecież to jest kurwa już naprawdę. To już jest naprawdę niezła odklejka. Tak. No i na to wszystko, co się wydarzyło, Stanowski odpowiedział tak trochę podkurwiając ludzi, że dlaczego mam tyle powiadomień, nie? O co chodzi? Co się dzieje? Co się dzieje? Co już tym bardziej sugerowało ludziom, że zaskoczony to on nie jest. Natomiast dzisiaj, w momencie jak nagrywam, Stanowski wrzucił zapowiedź swojego materiału, który miał się ukazać o 10:00, która już chyba ewidentnie wszystkim sugeruje, w jakim kierunku to poszło i czego możemy się spodziewać.
Wczoraj ukazało się pewne nagranie. Widziałem wcześniej, że Zbigniew Stonoga obiecał niebieskie Lamborghini komuś, kto doniesie na mnie i znajdzie na mnie haki. No i taka łajza się znalazła po prostu. Bardzo mi z tego powodu przykro.
No przecież to jest dokładnie ten sam styl, jak trollował, dokładnie w tej redakcji, przecież on dokładnie tym samym tonem mówił. No twarzy nie było widać, więc może było ciężej ocenić, ale przecież to jest dokładnie ten sam ton.
I wiem, że liczycie na moje wyjaśnienia, ale nie mam na to siły.
<laughs> No, także tak. Także Stanowski, jak widać, dobrze się bawi, a nawet lepiej niż dobrze. Pozamiatane? No właśnie, kurwa, to jest niesamowite, że on jeszcze filmu nie wrzucił, a już czujesz, że po prostu zaorane i zasiane <laughs> i zebrane, kurwa. Niesamowite to jest. Natomiast tak, no Stonoga się nie poddaje. Ciągnie ten jeden wątek, co złapał odnośnie firmy. Podobno złożył zawiadomienie. Tutaj też się możemy przekonać.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak mówiłem, dotarłem przed chwilą do prokuratury okręgowej w Warszawie, w której złożę za chwilkę zawiadomienie w sprawie Krzysztofa Stanowskiego i jego przestępstw. Prezentata potwierdzenie nadania pisma procesowego.
To nie jedyne kłopoty pana Stanowskiego, który za chwilkę będzie w klubie przestępców polskich, skoro tak lubi ludzi kryminalizować. A mam pytanie jeszcze do internautów. Jak myślicie, co jest gorsze? Kradzież Adidasów 29 lat temu, przepraszam, 25, czy zadawanie się z człowiekiem, który szerzy treści pedofilskie? Odpowiedzcie na pytanie, proszę.
No ja mam takie wrażenie, że Stanowski musi się śpieszyć ze swoim materiałem, bo może być tak, że zanim go wrzuci, to jego przeciwnicy już się sami zaorają. To jest niezwykła drama, naprawdę. Że Stanowski jak chce coś na tym ugrać, to musi się kurwa śpieszyć. No musi się śpieszyć, bo nie będzie miał kogo zaorać, bo oni kurwa sami się dojadą. <laughs> To jest niesamowite. To jest, co materiał, to jest ciekawie. Więc tak wygląda skrót informacji do czasu, aż pojawi się materiał na kanale Zero, który będzie, miejmy nadzieję, już domknięciem i klamrą, chociaż wiemy, że nie, no bo za chwilę materiał ma też wrzucić szalony reporter. <laughs> Dobra, ja mam niesamowity fan ze śledzenia tego, bo tyle co się uśmiałem, jak kurwa przeglądałem te rzeczy, to nie mogłem. <laughs> Jeszcze teraz w całości, bo tak to czasami sobie puszczę chwilę, żeby wiedzieć, jak tam zatytułować i ten, jak zbieram sobie te informacje, wybierając do tego, żeby poukładać, żeby to miało logiczny ciąg jakiś, ale jak obejrzałem jeszcze w całości, to już w ogóle miałem takie, co tu się kurwa dzieje. No ale to trzeba przyznać Stonodze, no jest uparty, jest uparty. Niezniszczalnym jest 25 postępowaniami trwającymi od 3 do 25 lat, w ramach których z tytułu tymczasowych aresztowań w więzieniu spędziłem 8 lat i miesiąc. Nie ukrywam, pisowski pachołek Stanowski przyjemny mi, aż mam zawroty głowy. Pomału jeździ Stanowski tym Lambo za pieniądze, które dostałeś od PiSu, bo zapomniałem ci powiedzieć, że wymontowałem z niego fotel i wcześniej czy później usiądziesz na członka w kształcie Ziobry, który jest na miejscu fotela zamontowany. No mówiłem, Stanowski naprawdę musi się śpieszyć, więc nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby przekładać ten materiał na późniejszą godzinę, bo na przykład te 2-3 godziny mogą być kluczowe do tego, że już później nawet nie będzie sensu tego materiału wrzucać, bo Szalony i Stonoga bardzo, <laughs> bardzo mocno walczą o to, żeby się ujebać w tej dramie. No cóż, no cóż. Ziobry nie ruszamy, kogo jeszcze nie, oficjalne zero. Łatwiej dopaść samozwańczą celebrytkę niż polityków przy władzy. Odwaga taka bardzo nienachalna, ale nie wyrokuję. Czekam niecierpliwie na dementi Stanowskiego. By the way, mój styczniowy post nieźle się zestarzał. I tutaj było, że Jarosław Kaczyński zapowiedział utworzenie telewizji dużo większej niż Republika. Zdjęcie zupełnie przypadkowe. Tutaj jest zapowiedź tego materiału. Ona odpisała: genialna linia obrony, szanuję. To trochę tak jakby nie wierzyła. W jakiej redakcji ta pani pracuje? Tu jest napisane tak. Politolożka, wykładowczyni, Uniwersytet Rzeszowski, opinie prywatne. <laughs> No, zaznaczone jest, że to prywatne opinie, tak? Albo Stanowski zlecił wepchnięcie tego gościa, żeby mu się filmik zgadzał? <laughs> Nie no, kurwa.
Coraz bardziej pojebane te teorie. Dlaczego ludzie dalej odpowiadają na komentarze szalonego na przykład na Twitterze, on widzi zainteresowanie, brnie dalej? No dlatego, że ludzie podchodzą emocjonalnie. Prawda jest taka, że dla większości osób to jest rozrywka, nie? To znaczy szalony, jak widać, dosyć emocjonalnie też do tego podchodzi, wrzuca jakieś tweety, potem je edytuje. Wiesz, no jak to szalony, tak? Najpierw zrobi, potem pomyśli. Natomiast dla takich ludzi gdzieś tam obok, no to to jest po prostu serial, rozrywka, no siedzą sobie. Zresztą widzisz, jak ja to śledzę, no bekę mam taką, że aż kurwa łzy w oczach miałem, przecież to takie głupie <laughs> te ruchy niektóre, że szkoda gadać. Więc Bysiu już szykuje akcję charytatywną? Co ty gadasz? Co to było? Że dajcie mi jeszcze chwilę, musiałem podjechać do hotelu Nobu, bo będę miał tu zaszczyt za moment przeprowadzić wywiad z pułkownikiem Stanisławem Aronsonem, uczestnikiem Powstania Warszawskiego, a potem wracam do was, misiaczki.
Witam wśród gigaratelków.
<laughs> Okej. <laughs> Co? Nie no, to no. <laughs> Nie no, to jest niesamowite. Dobra, czekaj, muszę to przeczytać, bo chciałem już przejść dalej, ale to się tak nakręca. <laughs> Leje się hejt z pisowsko-konfederacyjnych, faszystowskich mord, ale mam na niego wyjebane, bo przyświeca mi dobro Polski i Polaków. PS, dzięki pisowski aparatczyku za 18 466 książek, które sprzedałem na twoim esbecko-ruskim numerze, to jest 1 458 000, pisowska prostytutka, Czopek Ziobry, nagrała wideo. Dlaczego to robi? Okazał się być dobrym aktorem? Nie no, on niczego nie zagrał, bo robił to i robi dla wykolejeńców od Kaczyńskiego i Ziobry od wielu lat. Programy Stanowskiego chronią PiS i rozmywają sprawy. Profesjonalna analiza pod kątem AI wykluczyła zastosowanie tej technologii w filmie i to uśpiło moją czujność. Normalny człowiek odpowiada na zarzuty, a pisowska k***a oczernia to u nich norma. <laughs> Nie mogę. On jest normalnie... <laughs> Ja pierdolę. Speedrun, normalnie dawno nie widziałem takiego speedrunu, nawet nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem taki speedrun przegrywania dramy. Naprawdę. No. Stanowski wszedł do świata, o którym nie miał pojęcia. O Boże. No ale no, trzeba przyznać, że Stonoga produktywny jest w tych wszystkich wpisach. Tak, to trzeba mu przyznać. Więc tak, 7 dni temu na wirtualnych mediach wleciał wpis, że dziennikarz odchodzi z kanału Zero, to moja decyzja. Jan Lorenz ogłosił, że odchodzi z kanału Zero, to moja własna decyzja, potrzebuję solidnej przerwy. Napisał na Twitterze, projekt Krzysztofa Stanowskiego przekroczył już 1 200 000 subów. Jan Lorenz poinformował na portalu X, że rozstaje się z kanałem Zero. Przy okazji wrzucił zdjęcie z logo projektu Stanowskiego, jego książką Stan Futbolu. Zakończyłem dzisiaj swoją przygodę z kanałem Zero. Prawie dekadę temu tata dał mi poniższą książkę. Mało wtedy wiedzieliśmy. Dzisiaj, kiedy odbierałem pożegnalną dedykację, autor poprosił mnie o ambitniejszy dobór lektur. Będzie mi tego brakować, napisał Lorenz. Tutaj jest jeszcze jakaś informacja, że w takim układzie podjąłem się zrobić chyba obecnie najdłuższą nitkę z silniczkami i ich wypowiedziami. Zapraszam na seans. I tutaj jest wypowiedź Tomasza Lisa. Bawimy się w fajne dziennikarstwo, ale pewnych tematów nie ruszamy. A, to w nawiązaniu do tych słów Stanowskiego. Dokładnie, swoich nie ruszamy i wszystko jasne. I to Tomasz Lis napisał. I Cichy napisał, idealnie opisał pańskie dziennikarstwo z tym, że redaktor Stanowski robił sobie jaja, a pan nie. <laughs> <laughs> No cóż. Co tutaj jeszcze było? Pozdrawiam, lecimy dalej. A taki miał być ładny amerykański, niezależny, zwykły pisowski czopek. Stanowski, Ziobry nie ruszamy. Ona udawała gwiazdę Bollywood, on dziennikarza. Tutaj też ze Stonogą. Piotr Szumlewicz. Stonoga ujawnia nagranie, w którym Stanowski nie zgadza się na zrobienie krytycznego materiału Funduszu Sprawiedliwości i wprost mówi, że trzeba by kryć z kolei kolesi z PiSu i suwerennej Polski. Nie jestem zdziwiony i wszystko zażenowany. Radomir Wit. Teraz przynajmniej wiadomo, skąd w nazwie kanału wzięło się zero. No i kolejne, kolejne przykłady ludzi, których miny jestem bardzo ciekaw po publikacji dzisiejszego materiału, na który tak sobie właśnie czekam.